Cześć, cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj Ci pokażę takich kilka przykładów, e, które dostaję od różnych marketerów e, ze Stanów, między innymi od Mike'a Dillarda. Uczę się już od ponad, myślę, piętnastu lat. E, I niedawno wysłał takiego maila, zobacz, nie uwierzysz, młoda kobieta robi sto tysięcy dolarów dziennie z domu. To jest dopiero ciekawa sprawa i mm, czyli zobacz, ona jest nazywana tutaj Mix, Miss Excel. Uczy <laughs> ludzi, jak używać, jak robić tak zwane templatki, czyli szablony na, w Excelu, nie? To jest ciekawa sprawa i zarabia sto tysięcy dolarów dziennie, z czego to no, wynika, że miesięcznie to będzie trzy miliony dolarów, nie? To jest taki jeden, jeden przykład. No i teraz zobaczmy sobie, co tam u niej słychać, jeśli chodzi o, o social. Jest tutaj na Instagramie, tak? I mamy milion, ponad milion sto tysięcy obserwujących. I teraz wa- ważne jest, żeby zobaczyć, co ona tutaj robi, nie? Że tak naprawdę tutaj cały czas reelsy idą, cały czas reelsy, nie? Czyli cały czas rolki, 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 rolki. Zobacz, cała jej tablica to są, to są rolki. Co ciekawe, jak wejdziemy sobie w affiliates, czyli w partnerów, no, polecających, można powiedzieć, jakbyśmy przełożyli to na nomenklaturę u nas tutaj M L M-ową, no to są to partnerzy, tak? Dystrybutorzy. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze, cofniemy tutaj troszeczkę, weźmiemy, cofniemy, tak? Tutaj będzie, no, we have affiliate partners, nie? Którzy, ma, mamy partnerów, którzy zarabiają między dziesięć a dwadzieścia tysięcy dolarów na, no to szybko leci, na miesiąc, tak? Niektórzy nawet siedemdziesiąt tysięcy. Także siłą jej tutaj to są e, rolki na Instagramie, które cały czas wrzuca systematycznie, z uporem maniaka, można powiedzieć. E, I partnerzy, którzy to po prostu razem z nią robią. To jest niesamowita e, sprawa, tak? Ok, wyłączymy tutaj, bo tutaj, chociaż nie, bo chciałem wam pokazać. Dobra, zaraz. Ok, to jest jakby jedna sprawa. Jakbyśmy ją wyszukali sobie, no to no tutaj akurat nie to. To jest ciekawe, że na przykład nie reklamuje się, nie? Tutaj ani na, e, tu akurat co innego wpisałem, bo zaraz też będę Ci o tym mówił, ale nie reklamują się po prostu te osoby na, czy na Google AdWords, czy na e, Facebooku, tak jak wpiszemy, nie ma po prostu jej. Może się reklamować oczywiście przez inną firmę, <laughs> nie przez tą nazwę, chociaż wątpię, tak? To, co jest ciekawe, to na Facebooku znalazłem jej tylko profil, ten, ten prywatny. No i jak wejdziemy sobie Miss Excel, wpiszemy, no to wyskoczą różne materiały, ale między innymi też Jej strona, tak, czyli ma stronę swoją na e, postawioną po prostu stronę internetową. Wpiszemy sobie, zobaczymy tak, Miss Excel, Excel, tak, Miss Excel. No i Miss Excel, przedsiębiorca, trzydzieści jeden lat, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik. No, trochę się dzieje, tak. Na, ona głównie działa na y, TikToku i na Instagramie. Tutaj widzimy Instagram jeden przecinek jeden miliona. No i ma różne, oczywiście też tutaj mamy Instagram, Instagram. Na YouTube też widać, że jest. Tak, jest Miss, Miss Excel, zobaczymy. No tutaj jakoś, jakoś wielu tutaj obserwujących nie ma, nie? Ale piętnaście tysięcy. E, czyli widać, że po prostu skąd, skąd inąd, że tak powiem, ciągnie ruch, kolokwialnie e, mówiąc, nie? No ale też jest. Także jej tutaj konikiem jest Instagram, zresztą sama o tym pisze, Instagram i mm, TikTok, tak? No dobra, ale jeszcze mamy tutaj lepsze kwiatki. E, gdzie ja tutaj to mam? Tutaj sobie to wyłączymy. Tutaj sobie to wyłączymy i weźmy sobie też oczywiście od Mike'a Dillarda i zobacz. dwanaście dzikich przykładów. Zobacz, jakiś Jack, tak? Sprzedaje, mm, robi dwadzieścia dwa tysiące dolarów chyba miesięcznie, nie wiem, sprzedając coaching hokeja, tak? E-booka po dwadzieścia dolarów, nie? E, tutaj ma inna osoba, tak? sześćset piętnaście osób, które płacą trzydzieści dziewięć dolarów co miesiąc, żeby nauczył ich, jak być lepszym artystą, tatuażystą, tak? Co daje dwadzieścia cztery tysiące dolarów na miesiąc. Kyle, tak, zarabia trzydzieści siedem, prawie trzydzieści osiem tysięcy dolarów, ucząc ludzi, jak grać w pickleball. Nie wiem, co, jaki to jest odpowiednik, czy to jest, czy to jest, no generalnie jakaś gra rakietowa, tak? Czy to jest paddle? U nas w padla się gra, też takie coś. No ale nie wiem. W każdym razie Dagobert, zobaczcie, skonstruował kurs, jak mieć więcej followersów na Twitterze i teraz do, do tej pory zmajstrował, można powiedzieć, sto pięć tysięcy dolarów. Petra, tak, ma ponad tysiąc trzysta osób, znaczy tu kobiet bardziej, które płacą jej czterdzieści dziewięć dolarów na miesiąc, żeby jakby pomogła im schudnąć w trakcie menopauzy, co daje sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów, sześćdziesiąt prawie cztery tysiące na, na miesiąc, nie? Aleksander skonstruował kurs, jak tu poprawić moc nóg, tak, co, za, co daje mu sto sześćdziesiąt osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery dolary miesięcznie. Tutaj mówi, że nie ma pojęcia, co robi parzyt, parzyt.
Ale ma sześćset osiemdziesiąt sześć płacących osób um, po dwieście dwadzieścia dwa dolary na miesiąc, co daje jej sto pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów na miesiąc, nie? Dalej gość szkoli cieś, cieśle, cieślów, <laughs> cieśle, cieś, no osoby, które, stolarzy, cieśle, e, które, e, które e, co pomaga im mieć więcej klientów, tak? E, I daje mu to trzydzieści sześć tysięcy dolarów na miesiąc, nie? E, James, cztery, ponad cztery tysiące ludzi płaci mu trzydzieści dziewięć dolarów na miesiąc, żeby oglądać jego wywiady z przedsiębiorcami, co daje sto pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów na miesiąc dla niego, tak? Jerry skonstruował kurs uczący ludzi, jak obracać, można powiedzieć, podręcznikami akademickimi na Amazon, tak, co daje, zrobił ponad sześć tysięcy sprzedaży na sto sześćdziesiąt dziewięć dolarów, co dało mu, aha, <laughs> ponad milion dolarów. No fajnie. Amanda uczy ludzi, jak działać na Forexie, tak? Daje jej to sto osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów na miesiąc. No i to jest najlepsze i w sumie on pisze, że to jest dla niego najlepsze, dla mnie to też jest po prostu <laughs> fenomen. Tak. William ma sto, osiemset dwadzieścia jeden osób, które płacą mu sześćdziesiąt dziewięć dolarów na miesiąc, żeby nauczył ich, jak lepiej zarabiać na sprzątaniu po psie. <laughs> Co daje mu pięćdziesiąt sześć tysięcy, pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów na miesiąc, nie? No jeszcze są jeszcze inne przykłady tutaj, tak, ale już i skupmy się na tym, przejdźmy sobie <laughs> na zbieraniu kup, nie? To jest coś niesamowitego. No i teraz zobacz, jak przejdziemy tu, oczywiście ma coś darmowego, tak, czyli otwiera mu się sales funnel, można powiedzieć taki, taki tunel sprzedażowy. Tutaj ma dziewięćdziesiąt dwie lekcje, darmo, można sobie wystartować na przykład dziesięciodniowy trial, tak, czyli taki wypróbować sobie. Oczywiście jak wejdziemy sobie na, na Google i wygooglujemy, no to tak samo jest od razu strona do społeczności, możesz płacić, tak, sześćdziesiąt dziewięć dolarów na miesiąc i do tego, do tej społeczności należeć jako, jako powiedzmy członek, dostajesz trzydzieści godzin biznesowych kursów i tak dalej, i tak dalej, do społeczności, która się rozrasta. Co jeszcze dalej o tym milionerze? Tak, no i oczywiście ma, ma też wideo na YouTube, tak.
E, co ciekawe, tak jak powiedziałem, sprawdziłem, nie, e, nie reklamuje się e, nigdzie, powiedzmy tutaj w bibliotece reklam, tak sprawdzałem, nie reklamuje się, tutaj tak samo się po prostu nie reklamuje. In, inni się reklamują, tak, ale to nie jest on. Też ciekawe reklamy, nie? Piesek i tak dalej. No właśnie, także co oni mają ze sobą wspólnego? To, co jakby mnie tutaj mocno dziwi, to jest to, że nie mają właśnie płatnych reklam, nie? Czyli ten marketing um, organiczny, ten marketing, można powiedzieć, na, e, polegający na dziennych metodach operacyjnych, czyli to, czego ja między innymi uczę w Akademii Proste, ale Niełatwe, jest tutaj zastosowane maksymalnie, no i daje efekty, e, rezultaty. Przejdźmy do Akademii, pokażę Ci, jak u nas się właśnie możesz tego nauczyć. Ok, jeszcze w międzyczasie szybki rzut na fanpage'a, na stronę. Zobacz, że niedużo, nie? osiemset czterdzieści osiem obserwujących, tak, ale co się dzieje, co, co się po prostu tutaj wyprawia. Ehm, Tutaj mamy, o, na YouTubie obserwuję prawie osiem tysięcy obserwatorów, tak? Mają też swojego Instagrama i różne tutaj zasoby. No i oczywiście można zobaczyć, co u nich się dzieje na tej tablicy, nie? Czyli zobaczcie, rolki, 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 wpisy, rolki, rolki, nie? Jakiś z YouTube'a albo skądś wrzut, chociaż to jest, nie, to jest grafika. Okej, rolki, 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 nie? Tak to po prostu wygląda.
Ok, przechodzimy na taki, na taką formę tutaj nagrywania, bo <laughs> z komputera się po prostu nie da, jakbym chciał Ci pokazać Facebooka, bo cały czas idą wiadomości od grupy, od zespołu i tak dalej. Z jednej strony fajnie, ale <laughs> jak widzisz, są wszystkiego plusy i minusy. Tak czy inaczej, reasumując, sam widzisz, że obojętnie jaki biznes chcesz prowadzić, możemy to też na, na, na polskich przykładach pokazać. Wszystko opiera się o właściwy marketing online, tak? Czyli obojętnie, czy sprzedajesz bułkę, czy bibułkę, e, trzeba robić pewne zaplanowane, konkretne działania każdego dnia. I między innymi tego Cię e, uczymy w Akademii Proste, ale Niełatwe. Przede wszystkim, kiedy dostajesz dostęp, wchodzisz sobie w przewodniki e, i tutaj to, co polecam zrobić, to <clears throat> najpierw przeanalizować, przestudiować i oczywiście zrobić to, co jest w przewodniku dziewięćdziesiąt dni zmiany życia. Rozwijasz i na każdy dzień masz konkretną lekcję, tak? Czyli jest tutaj właśnie powiedziane, co zacząć robić. Tu nawet wstawiłem, jak nagrać rolkę od naszego tutaj mistrza Mirka Skwarka. Także uczymy Cię wszystkiego krok po kroku. Oczywiście to było nagrywane w grudniu, nie? No to są na przykład takie dni jako specjalnie na Mikołajki. No czasami tak jest, nie? Ale głównie są tutaj lekcje merytoryczne.
Oczywiście jest więcej takich tutaj rzeczy, między innymi jak działać na Facebooku, rozwijasz sobie, wchodzisz, nie? Jest tutaj wszystko po prostu powiedziane, jak to zrobić, żeby ludzie do Ciebie przyszli, jak przyciągnąć głodny tłum na Twoje produkty czy usługi. Kolejny przewodnik, nie? I tutaj są wykłady po prostu na ten temat, przewodnik Szkoła Marketingu Sieciowego, proszę bardzo, tak? Są lekcje konkretne od A do Z, bo to, że wiesz, nagrywać coś, no ale musisz wiedzieć, co nagrywać, tak? Musisz wiedzieć dlaczego, musisz mieć odpowiednią postawę biznesową i tak dalej, i tak dalej. I tego wszystkiego cię uczymy. Tutaj to nie są tylko techniczne rzeczy, bo osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent Twojego działania to jest twoja postawa, twoja, twój mental, kolokwialnie mówiąc, tak? No i tutaj jest to wszystko po prostu poukładane. Oczywiście są nagrania z Zoomów, e, możesz sobie obejrzeć, bo oczywiście każdy jest tutaj bardzo ważny i cały czas wklejamy nowe, ale już nie dodaję tutaj do nagrania, do nagrań z Zoomu, bo ciężko jest później się jakby przebić przez te wszystkie posty. E, ta, także są one mm, po prostu u-, uwzględniane na wallu, na głównej tablicy, o na przykład Zoom, ostatni tam Zoom taki, nie? I tak dalej, bo łatwiej jest po prostu dotrzeć, nie? Do tego. Także tak to, tak to po prostu wygląda.
Okej, a przynajmniej wiesz, że obojętnie co byś reklamował, czy bułkę, czy bibułkę, czy złotko, czy pazłotko, musisz się nauczyć tego, żeby osoby z internetu w jakiś sposób ciebie zobaczyły, zauważyły, poznały, polubiły, zaufały i chciały robić z tobą biznes. Tak, ja już to robię od szesnastu lat, od dziewięciu lat prowadzę firmę marketingu sieciowego w branży medycznej, od piętnastu miesięcy kolejny biznes z moim przyjacielem i wspólnikiem Mirkiem Mańkiewiczem, oparty o aplikację mobilną MultiBizApp. Oprócz tego mam swoją firmę konsultingową, konsultingową, jak to się fajnie <laughs> mówi. W każdym razie prowadzę tam marketing dla, dla firm, dla osób indywidualnych, sprzedaję kursy, szkolenia i tak dalej, i tak dalej. Tak? Także wszystko to mm, opiera się o marketing i o to, żeby mieć jak największy ruch na stronach, jak największy, najwięcej osób zapisywało się na listę adresową, jak najwięcej osób wchodziło do, do biznesu, tak? Czyli obojętnie co robisz, obojętnie jaką firmę, jaką markę reklamujesz, obojętnie jaką strukturę budujesz, w jakiej firmie i tak dalej, po prostu musisz się tego nauczyć. To jest bardzo dobra informacja, bo jeśli już wiesz, że musisz się tego nauczyć, to możesz po prostu wybrać e, nauczyciela. Jest wielu na rynku, tak? To, co ja Ci mogę powiedzieć, to co przemawia na moją korzyść, to to, że ja jestem dzisiaj właścicielem, właścicielem firm.
tak, a nie tylko dystrybutorem. Nie, nie mówię tylko. Dystrybutorstwo to jest aż, ale w każdym razie ja znam to i po jednej, i po drugiej stronie. Tak, jestem w stanie ci zaszczepić wiedzę po jednej i po drugiej stronie. Jak to wygląda, bo w większości firm powiedzą ci, że a masz mieć firmę na czole napisaną i ją masz reklamować i ona jest najlepsza i tak dalej, tylko problem jest taki, że to nie jest twoja firma, nie? To jest jakby wiele rzeczy. Ważne jest to, żebyś zrozumiał, że trzeba się po prostu tego nauczyć. Jak to już wiesz, to tak naprawdę mentora, człowieka, który cię poprowadzi, możesz sobie wybrać. Żeby cię bardziej zmotywować, żeby to jednak do mnie dołączyć, to z okazji nadchodzących świąt jest bardzo dobra promocja. Wejdź sobie w link poniżej, gdzieś w opisie i zobacz, że ponad pięćset złotych, tam plus minus, tak, pięćset złotych rabatu, czyli takiego bonusa, zejście z ceny na ten okres świąteczny. Będziesz widział tam jaki, jaki przedział czasowy, kiedy możesz się po prostu w te ramy tam wpasować, żeby odebrać mentoring roczny, czyli tego wszystkiego cię będę uczył, tak? Czyli jeśli dzisiaj, nie wiem, sprzedajesz rajstopy, albo wprowadzasz ludzi na suplementy diety, albo wprowadzasz ludzi na perfumy, kosmetyki, cokolwiek, tak? To, to, to nie ma żadnego znaczenia. Będziesz umiał po tych dwunastu miesiącach, chociaż myślę, że już wcześniej, tak? Bo tam trzy sześć, trzy sześć miesięcy tak naprawdę jest bardzo mocno mm, takie intensywne, pokazywałem Ci, co jest mniej więcej w akademii i po prostu będziesz to potrafił zrobić, bo to jest tak, że czytasz, uczysz się, oglądasz i od razu wdrażasz, tak? Także skorzystaj z tej promocji, ona trwa tylko tyle, ile tam jest napisane na tym liczniku. No i do zobaczenia w Akademii Proste, ale Niełatwe, gdzie nauczymy Cię wszystkiego krok po kroku, żebyś mógł po prostu zarabiać z domu bardzo dobre pieniądze. Do zobaczenia i do usłyszenia na Zoomie, bo mamy co tygodniowe Zoomy w ramach Akademii Proste, Niełatwe, takie można powiedzieć weryfikujące, co zrobiłeś w ciągu tygodnia. Oczywiście one nie są obowiązkowe, ale polecam, żebyśmy mogli skonsultować, co wyszło, co nie wyszło, co bym zrobił lepiej, co, czego w ogóle bym nie robił, czego robiłbym więcej i tak dalej, i tak dalej. Także do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam, cześć, cześć.